Uwolnienie siebie ze zbyt dużej ilości emocji. Kiedy wstajesz rano i masz zbyt wiele emocji i nie wiesz, co masz ze sobą zrobić, jest proste ćwiczenie. Zamknij oczy, weź spokojny, głęboki oddech i wydech ustami, <sighs> rozluźniając szczękę. Spotkaj się ze swoimi emocjami, wyobrażając sobie, że naprzeciwko ciebie jesteś ty z tymi wszystkimi emocjami. Stoisz, patrzysz, masz zamknięte oczy, czujesz tę osobę. Połóż jedną rękę na swoim sercu, a drugą wyciągnij do tej drugiej osoby i powiedz: widzę cię, kocham cię i akceptuję ciebie i akceptuję twoje uczucia. Następnie połóż rękę na swoim sercu i pozwól, aby ta istota weszła do ciebie, bo to jesteś ty. I powiedz sobie: kocham cię, widzę cię i akceptuję cię. Koniecznie powiedzcie mi, jak się czujecie i obserwujcie mnie. Dziękuję. Agnieszka uzdrawia.